Jadą, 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 jadą. No i co, nie ma ich.
Mówi, że jadą, bo są z tyłu. Tak mówi.
Ty, ale to już tutaj nikogo już tutaj nie przepuścimy.
No ale nie, teraz oni też nie przepuszczą.
A mi żołądek boli.
Wiola, powiedz, żeby ci się nie włączyło. Ta z tą flagą, żeby mnie zaskoczył.
Dziewczyny, mnie normalnie.
Jadą, jadą. Jadą, bo mówi, że z tyłu są.
Jadą.
O matko.
No z dzieckiem jeszcze.
Tak, się wszyscy zbliżają.
No.
Tak, jadą.
Jadą teraz chyba, nie?
Jadą, no. Jadą, jadą. Wojsko, Boże, jak to tego. Jezu, jadą.
Jadą?
No jadą. Cały czas, tylko nie wiem, którym.
Ja pierdykam.
Nie wiem, którym, nie?
Jezus.
Gdzieś tu musi być. O, jest!
Yeah!
Jezu!
Ania, rękę wyciągnij.
Jezu, super!
Ale warto by ciarki.